Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie i świątecznie. No i skoro święta, to mam dla Was prezent w postaci tego odcinka premier, abyście mieli na święta co oglądać, na co rzucić okiem, a będzie co oglądać, bo mam same nowe, bardzo różnorodne planszówki do pokazania, od tych wielkich, tajemniczych pudeł, po malutkie, takie w sam raz na imprezę sylwestrową. No bo my w tym roku już w premierach się nie zobaczymy. Jest to ostatni odcinek trzeciego sezonu premier, ostatni odcinek premier w tym roku. Jednocześnie zapraszam Was na nowy, czwarty sezon, ale to spokojnie, już w 2023 roku. Co ja dzisiaj Wam pokażę? Sami zobaczcie. Pozwólcie, że jeszcze w ramach takiego szybkiego przypomnienia zachęcę Was do głosowania na Waszą ulubioną grę miesiąca grudnia, jak również na najlepszą Waszym zdaniem grę rodzinną. Trzy planszowe nagrody na Was czekają, a ja zachęcam do oddawania głosów. No i przypominam, że rozpoczęło się również głosowanie na grę roku, w ramach którego wybieracie najlepszą planszówkę wydaną w 2022 roku. Również mam przygotowane nagrody, które widzicie na ekranie, ale jestem bardzo ciekawa wszystkich Waszych głosów, a więc może w święta przyjdzie Wam coś do głowy i znajdziecie chwilę, aby zagłosować. Linki znajdziecie w opisie, korzystajcie więc z nich. No a teraz, skoro świąteczny odcinek, to przecież nie może odbyć się bez nagrody specjalnie dla moich subskrybentów. Moi drodzy, zarówno dla moich stałych widzów, którzy są ze mną już od dawna, jak i dla Was nowych, jeśli jeszcze nie kliknęliście <laughs> przycisku subskrybuj, to zachęcam do tego bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i że właśnie od tego kliknięcia rozpocznie się dla nas fajna planszowa przygoda. Dajcie o sobie znać w komentarzach, zachęcam do aktywności. No i zostawcie kciuki w górę, jeśli Wam się ten materiał spodoba. A mam taką nadzieję, bo mam tak różnorodne gry dzisiaj, że myślę, że każdy z Was będzie miał na co rzucić oko. Sami zresztą zobaczcie. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na początek zacznę od tego, co w zasadzie mam za oknem, czyli od zimy i myślę, że tej kooperacyjnej gry nikomu nie muszę specjalnie przedstawiać, chociaż troszkę Wam pokażę i jednocześnie zaproszę na więcej materiałów dotyczących Frostpunka w tej planszowej wersji, niezależnie czy graliście, czy nie graliście w wersję komputerową. Ja właściwie pierwszy raz Frostpunka w wersji planszowej grałam poprzez TTS-a, więc trochę jednak tego prądu tam było. Natomiast teraz już mam taki planszowy egzemplarz. No i właśnie, i teraz jest czas na to, żeby Was zaprosić Prawdopodobnie w pierwszym tygodniu, natomiast na pewno na początku stycznia 2023 wraz z moimi gośćmi, czyli z Rysławem, z Bartkiem, moim patronem, czyli dokładnie ten sam skład, który mierzył się z Nemezisem na Marsie i nie poszło nam za dobrze. Jak macie ochotę zobaczyć, jak ta nasza rozgrywka w Nemesis Lockdown wyglądała, to rzućcie okiem, zostawię Wam linka. Natomiast zapraszam Was bardzo serdecznie wraz z moimi chłopakami na rozgrywkę live, czyli z Waszym udziałem właśnie w Frostpunk. I tam będziecie mieli okazję zobaczyć nieco dokładniej tę grę. A teraz Wam odpakuję, albo już pewnie pokazuję Wam, <laughs> jak wygląda zawartość tych mniejszych pudełek, czyli właśnie dodatków od takich małych po te większe pudełka. I jeśli chodzi akurat o dodatek z zasobami, no to wieje tam pustką, <laughs> sami przyznajcie. Natomiast już dodatek z miniaturkami wygląda zacnie. Jak prezentuje się sama podstawka, to tak jak już mówiłam, nagram dla Was na pewno materiał, podzielę się swoimi wrażeniami, ale jednocześnie będziecie mogli uczestniczyć w rozgrywce i mam nadzieję, że mogę liczyć na Waszą dużą obecność, bo przyda nam się wsparcie w tych chłodach, mrozach. W końcu miasto musi przetrwać. <laughs> Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No to nowości ciąg dalszy. Z dużego zestawu, na którego mieliście okazję rzucić przed chwilą okiem, przechodzę do małego, ale jakże epickiego, czyli małe epickie podziemia. Moi drodzy, podstawka, która powróciła do sklepów i o tej grze, o tym małym kieszonkowym dungeon crawlerze opowiadałam Wam nieco dokładniej w materiale, więc też linka poszukajcie sobie w opisie, kliknijcie, jeśli nie oglądaliście. Natomiast ja opowiem Wam dzisiaj o dodatku do tejże gry, czyli o opowieściach. Małe epickie opowieści to tak naprawdę gra, która wprowadza do podstawki 8 nowych bohaterów, ale również tytułowe opowieści, czyli tak naprawdę zadania, które będziemy mogli wpleść sobie w naszą rozgrywkę. Może to być jedno zadanie, ale jeśli poziom trudności chcemy sobie jeszcze podnieść, to możemy mieć dwa. I to oznacza, że zanim tutaj dojdziemy, znajdziemy leże bossa, zanim będziemy starali się go pokonać, to najpierw musimy zrealizować właśnie owe zadania. Co jeszcze w małych epickich podziemiach jest fajnego? Ano to, że mamy poziomy tych podziemi, więc pojawia się coś nowego jak schodzenie do niższych poziomów, gdzie właśnie realizujemy sobie zadania, a gdzie na samym dole gdzieś tam znajdujemy leże i dopiero po takich przejściach przyjdzie nam pokonać bossa. Tutaj zresztą też mamy dwóch nowych bossów, czyli Majster Klepkę i Oprawcę Umysłu i to jest taki potwór rodem z Cthulhu, który i źle brzmi, i źle wygląda. Natomiast jeśli chodzi o bohaterów, no to możecie spodziewać się elfki, będzie psotniczka człowiek, będzie panda lubiąca piwo, kolejny człowiek, awanturniczka, no to wiadomo, że musi być to kobieta. Mamy druidkę, mamy kolejnego człowieka, mnicha, mamy niziołka i bardzo fajne przemycenie <laughs> loga oryginalnego wydawcy, czyli Strażnika Zakonu Sir Gemelina. Dla tych z Was, którzy ograli sobie już podstawkę, myślę, że ten dodatek bardzo fajnie właśnie rozszerzy Wasze przygody w owych podziemiach poprzez włączenie do rozgrywki tytułowych opowieści. I ja już kolejnych rozgrywek nie mogę się doczekać, bo małe epickie podziemia na pewno nie jeden raz w święta u mnie na stole wylądują. Natomiast od razu Wam też pokażę z tej samej serii Małe Epickie Galaktyki i to jest gra, którą również pokazywałam Wam w jednym z odcinków premier, przy czym pokazywałam na bazie mojego angielskiego egzemplarza. No to możecie sobie rzucić okiem, bo również Wam podlinkuję. To jest po prostu polski egzemplarz, a więc na podbój galaktyk takich małych, ale jakże epickich, wylatuje malutkimi statkami kosmicznymi. Jak to działa, jak to wygląda, zerknijcie sobie do odcinka, do którego linka zostawię Wam w opisie poniżej. Wspominałam na początku o dużych i tajemniczych pudłach. No jedno takie chcę Wam pokazać, tylko poczekajcie tu chwilę, bo ja muszę wyjść na moment z kadru, żeby dosłownie to pudełko w ten kadr wepchnąć, bo nie dość, że wielkie, <laughs> jak widzicie, to jeszcze pioruńsko ciężkie. No i teraz kto ma pomysł, co ten tajemniczy obelisk skrywa, jaka tutaj się znajduje planszówka. Słuchajcie, kilka dni temu wrzuciłam Wam na swojego Facebooka zdjęcie właśnie tej gry i tam pojawiło się pytanie, czy ona jest większa, czy jednak mniejsza niż największa w mojej kolekcji. Zupełnie przypadkiem mam tutaj przygotowany The Edge Downfall, bo to jest, a raczej jak widzicie, była <laughs> największa planszówka pod względem gabarytów u mnie i właśnie została zdetronizowana. Może ta różnica nie jest jakaś wielka i znacząca, ale jednak jest zarówno pod względem wysokości, objętości, szerokości, no jednak The Edge już największą planszówką nie jest. Jest nią Aeon Trespass Odyssey, bo właśnie to pudełko skrywa tę grę i te gigantyczne potwory, z którymi tutaj przyjdzie nam walczyć. Jak macie ochotę zobaczyć, jak one się prezentowały jeszcze z czasów prototypu, to możecie rzucić okiem na jeden z moich materiałów. Zostawię Wam linka w opisie, natomiast no wybaczcie, ale dzisiaj to będzie wszystko. Zawartość tego pudełka, no przy okazji innego materiału możecie zobaczyć, bo ja zabieram się za ogrywanie tego pudła. I jeśli będziecie mnie śledzić na bieżąco, to wierzcie mi, nagrania o Aeon Trespass u mnie na pewno nie przegapicie. Tajemniczy obelisk odfrunął, no to zostańmy w tematyce fruwającej. I dzisiaj Wam pokażę trzeci dodatek do gry Na skrzydłach, ale wiecie, co jest najfajniejsze, jeśli chodzi o Ptaki Azji? To, że oprócz tego, że jest to dodatek, który umożliwia rozgrywkę na 6 i 7 graczy, dołączając do gry podstawowej, to jest to jednocześnie samodzielna gra Dla pary, dla duetu, a więc to jest coś, co mi się podoba, bo wcale nie muszę mieć podstawki, żeby móc zagrać w Ptaki Azji. Jak to wygląda i co znajdziemy w tym pudełku? No więc przede wszystkim znajdziemy dwie plansze dla dwójki graczy, szóstego i siódmego, bądź też pierwszego i drugiego, jeśli chcemy właśnie w ten wariant nie stada, a właśnie duetu zagrać. I wtedy korzystamy sobie z tej strony planszy, gdzie na górze mamy las, potem łączkę, a na dole mokradła. I tam, tak samo jak w grze podstawowej, będziemy zagrywać karty do odpowiednich regionów, karty ptactwa. Pojawią się również takie znaczniki, które będziemy mogli, jeśli położymy tam w tym miejscu kartę, umieścić na planszy z mapą, gdzie również na dole pojawią się żetony naszych celów i jeśli te łezki będziemy sobie tam umieszczać w odpowiednich polach, które są połączone ze sobą ścieżkami, to też zapewnią nam one na koniec rozgrywki punkty. Umieszczając karty ptactwa na naszej planszy, będziemy również korzystać z ich zdolności, będziemy przesuwać swoje znaczniki akcji, a na koniec każdej z czterech rund sprawdzamy sobie, który z graczy zrealizował cele i oznaczamy to również pionkami akcji. W pudełku tego dodatku i jednocześnie samodzielnej gry nie mamy wprawdzie karmnika, nasze ptaki nadal potrzebują jeść, natomiast mamy kostki pożywienia, mamy nawet taką planszetkę, po której będziemy mogli tymi kostkami rzucać i generalnie rozgrywka wygląda bardzo podobnie jak w grze podstawowej, więc jak dla mnie podoba mi się, że mamy możliwość kupić sobie ten dodatek i jednocześnie traktować go jako grę samodzielną, więc tak naprawdę jak nie znacie Na skrzydłach, to możecie swoją przygodę rozpoczynać przynajmniej w parze, w duecie od tej pozycji, czyli od ptaków Azji, które są tu wyjątkowo barwne i naprawdę bardzo ładnie się prezentują, nie tylko ten paw na okładce. To już będzie zapowiedź do czwartego sezonu premier, bo jak wiecie, ten odcinek jest ostatni. I relikty ludzkości, które dosłownie dopiero co przyjechały, jak widzicie, mam jeszcze zafoliowane. <laughs> Nie jest to zafoliowanie takie jak zwykle w nowych planszówkach, bo to jest taka wersja, no nie powiedziałabym prototypowa, ale taka do ogrania. I myślę sobie, że jeszcze przed premierą, która jest zapowiedziana na styczeń, zdążę Wam poopowiadać, jak to tutaj wygląda. Chociaż właściwie jak wygląda, możecie teraz rzucić okiem. Jest barwnie, jest kolorowo, no i jest niezły chaos, <laughs> jak to zwykle w takich egzemplarzach bywa. Natomiast w Reliktach Ludzkości będziemy wcielać się w kosmitów tak naprawdę, którzy po Ziemi szukają sobie artefaktów ludzkiej cywilizacji, będą wysyłać do różnych miejsc kupców, żeby manipulować cenami za te artefakty, bo chcą się wzbogacić. No, nieźle to jest namieszane, jeśli chodzi o taką tematykę. Natomiast jestem mocno ciekawa, jak wygląda rozgrywka, więc myślę, że w kolejnym materiale, być może w premierach, nieco więcej Wam o reliktach ludzkości opowiem.
Kto z Was mnie zna i ogląda w miarę regularnie, a przynajmniej oglądał ten odcinek premier, w którym pokazywałam Wam Ogród Królowej, no to wie, że ta część nie skradła mojego serca i nie za bardzo przypadła mi do gustu. No, głównie dlatego, że strasznie się mi tutaj zlewa ten zielony, ale też najbardziej odstaje pod względem jakości i okej, oferuje rozgrywkę na takim fajnym, wymagającym poziomie. Natomiast no, Ogród Królowej zdecydowanie nie należy do tej części kolekcji Azuli, <laughs> którą lubię, po którą sięgam i czasem się zastanawiam, po co mi tyle tych Azuli, <laughs> no ale mam. I powiem szczerze, że jak podchodzę do półki, to lubię sobie wybrać, a dzisiaj może ten, a następnym razem inny, albo wybierają moi współgracze. No i cóż się pojawiło? Pojawiły się czekolady. Ja uwielbiam, uwielbiam czekolady. A tutaj mamy taką bombonierkę, czyli edycję limitowaną i powiem Wam szczerze, że trochę się rozczarowałam, bo okazuje się, że Mistrz Czekolady to nic innego jak ta pierwsza wersja Azula, tylko trochę inaczej wyglądająca, no właśnie słodka. Okej, mamy tutaj tę drugą stronę kafelków, które wprowadzają jakiś mix twist, więc to jest w zasadzie jedyne urozmaicenie tej formy rozgrywki. No ale okej, jest limitowana edycja, nowość, która rzeczywiście wygląda całkiem fajnie i jeśli nie macie tej części pierwszej Azula, bądź też żadnej, to jak najbardziej można sięgnąć sobie po tę czekoladową i myślę, że ta abstrakcyjna układanka Wam się spodoba, a ja chyba odstawię ją właśnie na tę stronę mocy, chociaż na razie jeszcze mam, jak widać, natomiast myślę, że Ogród Królowej już nie odbuduje swojej reputacji, z czekoladkami jeszcze zobaczymy. Na tę grę mieliście okazję już tak szybciutko rzucić okiem, bo zdaje się, że w premierach Wam szybko ją pokazywałam, natomiast z pewnością jeszcze poopowiadam, bo ja bardzo lubię gry z ukrytymi tożsamościami i będę miała w święta okazję zagrać, ponieważ jest to planszówka dla od 4 do 8 graczy, bo jak wiecie, tam gdzie ukryte tożsamości, to im więcej graczy, tym lepiej, tym ciekawiej, więc musiałam sobie zebrać ekipę. No i trafiły się święta, więc idealna okazja na to, żeby sobie do Among Cultists, czyli takiej gry z klimatami Cthulhu, zasiąść. W poprzedniej grze, którą Wam pokazywałam, były takie fajne ala z kasyna żetony, a tutaj wydawca zastosował takie dyski, takie kręgi z postaciami i powiem Wam, że naprawdę klimatycznie to wygląda. Zresztą cała gra pod względem graficznym no, prezentuje się bardzo zachęcająco, więc w nowym roku na pewno jeszcze przed startem kampanii tej gry Wam opowiem, a tutaj Wam jeszcze pokażę, że jest polska flaga, więc no, czyżby polska wersja językowa? No to nieco więcej o Among Cultists w nowym roku. No to teraz jeszcze na koniec takie szybkie, małe imprezowe propozycje. Gdybyście mieli dylemat, po co sięgnąć w Sylwestra, gdybyście mieli gości, którzy lubią no, są dorośli przede wszystkim, bo to 18+, i lubią sobie utrudniać życie albo chcą na przykład <laughs> zakończyć przyjaźnie, czy też nawet związki, to myślę, że dylematy, czyli ta towarzyska gra Wam w tym pomoże, szczególnie przy okazji imprez, gdzie zwykle spotykamy się w większym gronie. Myślę, że na Sylwestra czy nawet jeszcze przedsylwestrowe imprezy jest na to szansa. Dylematy to jest, moi drodzy, no, imprezówka, karcianka, w której przed Wami będą stać takie dylematy jak chociażby, uwaga, posłuchajcie, Twoja partnerka i przyjaciel piszą do Ciebie no, w tym samym momencie, cóż za zbieg okoliczności, z prośbą, żebyś spędził razem z nimi weekend. I teraz, czy wybierasz wariant A, wybieram partnerkę, bo przyjaciel zrozumie, czy B, wybieram przyjaciela, no bo partnerka zrozumie. Ktoś na pewno się obrazi. Jak chcecie sprawdzić, jak to wygląda właśnie w towarzystwie, no to w ramach nowości takie dylematy, wariant 18+ są dostępne. Natomiast na imprezę dla tych z Was, którzy zupełnie nie mają granic, <laughs> mogę Wam zaproponować jeszcze no, dylematy wagonika, postacie i modyfikatory. Jest to dodatek do dylematów wagonika, czyli jeszcze więcej kart i więcej jeszcze dylematów i absolutnie przepotwornych możliwości, po kim może przejechać pociąg, a właściwie Karol, który tym pociągiem kieruje. Możemy tutaj znaleźć na torach no, przeróżne postaci, od tych takich bardziej łagodnych, czyli osób, które straciły pracę przez koronawirusa, po inne takie już mocno 18+. No tak czy inaczej, dwie imprezowe karcianki, które możecie wykorzystać przy okazji Waszych sylwestrowych spotkań. No to tyle z mojej strony. Dzięki serdeczne za oglądanie. Życzę Wam wspaniałych, ciepłych, rodzinnych i mocno planszowych świąt. No i mam nadzieję, że ten odcinek premiery jeszcze Wam te święta urozmaici oraz umili. Zapraszam Was, moi drodzy, do grona subskrybentów. Zachęcam do aktywności w postaci komentarzy, w postaci zostawiania kciuków w górę. Zapraszam do głosowania zarówno na grę miesiąca, jak również na grę roku. No i widzimy się, myślę, że jeszcze w tym roku, ale już po świętach. Do zobaczenia więc. Trzymajcie się, cześć.